Cześć, witam Was w kolejnym materiale z przeglądem narzędzi Parkside. Tym razem Kaufland. Słuchajcie, no moi, moi drodzy, jeden z moich widzów ostatnio napisał mi pod ostatnim materiałem, czemu nie ma przeglądu gazetek z Kauflanda. Tutaj wklejam ten komentarz. No właśnie, dlaczego? <laughs> Czemu? Otóż z jednego prostego powodu. Bardzo rzadko chodzę do Kauflanda na zakupy. Parę razy mi się zdarzyło i też chodzę w takich godzinach, że mnie praktycznie te wszystkie promocje omijają. Wiem, że jest bardzo dużo ciekawych promocji, bardzo fajnych cen, no i coraz częściej dużo, dużo tych właśnie przedmiotów z Parkside'a się pojawia. Głównie są to z tej zielonej serii narzędzia, ale może to się zmieni. Od czwartku piątego września do środy jedenastego września, więc jeszcze jest trochę czasu. Aktualna gazetka, a skłoniło mnie do tego, do nagrania też jedna rzecz, ponieważ pojawiły się ubrania, ubrania właśnie w serii Parkside, no coś niebywałego. Coraz więcej jest ostatnio takich gadżetów. Także dzięki Ci, Marx N, za komentarz. Mówisz, masz, jest przegląd z Kauflanda. No i widzicie, że kolorystyka jest podobna do tej Lidlowej. Akumulatorowa szlifierka taśmowa P B S D A dwadzieścia L I A jeden za sto czterdzieści dziewięć złotych dziewięćdziesiąt groszy. Nie mam zupełnie pojęcia, jak ta szlifierka działa. Mam taką z bodajże jeszcze Biedronki taśmową i ona się sprawuje spoko. No tu mi podoba się właśnie ten zbiorniczek na urobek. W dość fajnym miejscu jest zastosowany. Szczerze to jeszcze w Lidlu akurat tego modelu nie widziałem. No a tutaj poniżej taka zajawka: narzędzia, obuwie i odzież dla majsterkowiczów. To będzie dalej na stronie ósmej za czterdzieści dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. To oczywiście z kartą, wiecie, teraz do każdego sklepu praktycznie wypada mieć kartę, bo inaczej omijają nas lepsze ceny. No i w tym wypadku cena bez karty pięćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć, więc dyszka taniej, ale za chwilkę sobie zobaczymy, co też tam ciekawego jest. No i tutaj już praktycznie przechodzimy do właściwej oferty. Od czwartku piątego września ona się pojawiła. Klapki Parkside'a. No coś niebywałego. dziewiętnaście dziewięćdziesiąt dziewięć. W sumie nie wiem, czy wam podawać cenę z kartą, czy bez karty. Może będę podawał z kartą, bo jak ktoś już się napali na te zakupy, to będzie wiedział, więc umówmy się, że podaję tą niższą cenę, no bo sam w tej wyższej bym nie kupował. No dla wszystkich fanatyków Parkside'a fajna rzecz. Te z tym logo robią robotę. Lidl też poszedł w tą stronę, ale tam wiecie, no tam są Lidlowe ewidentnie rzeczy, a tutaj mamy Klapeczki parkside'owe w tej cenie na prezent dla majsterkowicza. Super, super gadżecik. Nie wiem jak z rozmiarami, z reguły te marketówki tak gdzieś na czterdziestu sześciu się kończą. E, raczej, raczej może być ciężko z większymi, więc jeśli, jeśli wiecie, dajcie znać. Ja byłem akurat u siebie dzisiaj w Kauflandzie, no ale może mam jakiegoś słabego Kauflanda, no bo tych klapków nie było. Po prawej gadżety. Ostatnio w Lidlu były te fajne bryloczki, a tutaj jest coś więcej, bo mamy otwieracz do butelek lub krajalnica do pizzy. No i ta krajalnica ze szlifierki to jest no mega. Chciałbym to zobaczyć na żywo, jak to wygląda. Tu jest otwieracz w kształcie jakiegoś śrubokrętu, a tu w kształcie młotka. Krajalnica w kształcie szlifierki albo właśnie tej piły. Rewelacja, no ktoś miał genialny pomysł, fajnie to wygląda. Jeszcze cena, dyszka z kartą, no super, super rzecz, chyba że to jest najbardziej tandetny plastik, więc wtedy bym się zastanowił, no może jako taki element wystroju. Dajcie znać w komentarzach albo nie wiem, wklejcie mi jakieś zdjęcie, jak to realnie wygląda, czy to nie jest takie malutkie. To aż mnie zaciekawiło. No żałuję, że mam tylko jednego Kauflanda u siebie, no i też zawsze jakoś słabo trafiam z tymi promocjami. No z tej strony praktycznie wszystko na prezent, idealne ceny, też spoko. No i tutaj jest zupełnie inne podejście, bo o ile w gazetkach Lidla te sprzęty są jakoś tak bardziej wyeksponowane, no to tutaj jest raczej nawrzucane wszystko naraz, więc musimy się przez to troszeczkę przebić. Podpora teleskopowa za sześćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Jaką ma wysokość? Pewnie dwa i pół metra, tak, tak myślę. Spoko, spoko cena. Jakiś udźwig, no nie ma tu parametrów technicznych. Zestaw wierteł i bitów w puszce. No jest to taki znany i lubiany zestawik. dziewiętnaście dziewięćdziesiąt dziewięć, jeśli ktoś nie ma, potrzebuje na szybko. Fajna opcja, żeby zakupić. Ten stół, no ten stół ostatnio gdzieś tam się w Lidlu przewinął. sto czterdzieści dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. On się składa z trzech elementów. Możemy stosować razem lub osobno. Dowolna konfiguracja, cztery stopnie właśnie regulacji, wysokość od siedemdziesięciu trzech przez osiemdziesiąt, osiemdziesiąt siedem i dziewięćdziesiąt cztery centymetry. Każdy stół ma osobny uchwyt do przenoszenia. Na minus jedynie ten, ta, ta waga maksymalnego obciążenia trzydzieści pięć kilogramów, więc raczej tutaj nic ciężkiego nie położymy. Trzeba troszeczkę uważać, żeby nam się to wszystko nie złożyło. Wymiary metr na sześćdziesiąt centymetrów i trzy centymetry grubości. No spoko, wychodzi pięć dyszek za jeden stół. Jeśli ktoś nie ma miejsca, a potrzebuje taki długi roboczy na trzy metry, całkiem spoko opcja. Podejrzewam, że pod jakieś tapety, coś takiego.
Tylko kto jeszcze kładzie tapety? Nie wiem, dajcie znać w komentarzach, czy kładliście ostatnio tapety. <laughs> Dobra, co my tu mamy? Kubek termiczny dziewiętnaście dziewięćdziesiąt dziewięć, też z logo Parkside'a. Jak za kubek, spoko cena, pojemność zero przecinek cztery litra, mógłby być litrowy, ale już nie narzekajmy. Akcesoria do szpachlowania czternaście dziewięćdziesiąt dziewięć za wszystkie takie rodzaje szpachelek, grzebieni, tu jest nawet mieszadło, też można dokupić, jeśli ktoś nie ma. I tu spoko, fajna opcja. Notatnik A pięć z długopisem lub notatnik A pięć z miarką. I to jest tylko za cztery dziewięćdziesiąt dziewięć. Ciekawe, ile ma kartek, ale wygląda dość solidnie. No taka miarka z długopisem na budowie, na jakimś remoncie. Super opcja za piątkę. Sam bym to chętnie kupił. Yy, powiem Wam, że podoba mi się ta gazetka. <laughs> Jesteśmy na drugiej stronie i już jest tyle fajnych rzeczy, których chciałbym zakupić. No, zobaczymy, co będzie dalej. Mamy teraz calówkę, czyli popularną miarę Parkside Performance i Parkside. One też były w Lidlu. dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć od zera do dwustu centymetrów z funkcją zatrzaskiwania dziewięćdziesiąt stopni do kąta. No i dwie, dwa rodzaje. Ta czarna, już to kiedyś mówiłem, bardziej mi się podoba. Chociaż y, te miarki to już są coraz, coraz rzadziej używane. Przechodzi się na te laserowe. Taśma pakowa trzy sztuki lub sześć sztuk, w zależności od rodzaju. No i cena dziewięć złotych. Spoko. Tutaj wychodzi dwa pięćdziesiąt za sztukę, bo mamy sześć. Wygląda na tą grubszą, czyli jest więcej jej, więc cena też bardzo dobra. Bardzo dobra, jeśli ktoś wysyła sporo paczek, nic tylko kupować. O, to jest fajna rzecz, to było właśnie ostatnio na przeglądzie z Lidla. Bryloczki do kluczy sześć dziewięćdziesiąt dziewięć. Chyba nawet ta sama cena. No ja akurat sobie tą piłę kupiłem, ale jest tego tak dużo, że każdy znajdzie coś dla siebie. Szlifierki, szlifierki kątowe, młotowiertarki, wkrętarki, nawet otwieracz do butelek. Super. No i lecimy na kolejną stronę i to już taka ewidentnie strona z ubraniami, jakimś obuwiem i zaczynamy od torby lub saszetki za dwadzieścia dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Ta torba dość ciekawie wygląda z takim mocowaniem, no bo nerka to standardowa, widać, że zwykły prosty pasek, nereczka z małym logo Parkside, też przyjemnie, w takiej zielono-czerwonej kolorystyce, ale ta torba gdzieś do zawieszenia, tutaj dosyć duża przegródka, coraz mniejsze też na ołówki, do pasa, bardzo fajna opcja. Bokserki w różnych rozmiarach, czternaście dziewięćdziesiąt dziewięć, to wychodzi I jedna para za siedem pięćdziesiąt, bo w dwupaku. No i kapelusz lub czapka. Czapka z daszkiem, kapelusz w rozmiarach od S do X L za dziewiętnaście dziewięćdziesiąt dziewięć. Nie wiem, czy wyszedłbym w tym na miasto, ale do jakichś remontów. Czemu nie? Czemu nie? Jak już się bawić, to na całego. Buty, nawet buty są Parkside'a. Tego, tego to nawet nie wiedziałem, że coś takiego jest. No i tak jak mówiłem, rozmiarówka od czterdziestu jeden do czterdziestu sześciu, czterdzieści dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć taka jest cena i też jest kilka wzorów, kolorystyka taka biało-zielona, biało-czarno-czerwona, zielona, więc jest tego trochę do wyboru. No ciekawe jak z wytrzymałością, bo cena zachęcająca, tak powiem. Mm, mamy też pasek i czy ja tutaj dobrze widzę, od osiemdziesięciu do stu pięćdziesięciu pięciu centymetrów, czyli taki dosyć długi pasek, dziewiętnaście dziewięćdziesiąt dziewięć. Tego typu paski często kupowałem w Julii, tam kosztowały co prawda dychę, ale to już było jakiś czas temu. No taki parciany paseczek, spoko, spoko opcja. <clears throat> A tutaj z kolei mamy lunchbox, który był już u mnie na kanale, kupiłem go, ale z tego co pamiętam to był znacznie tańszy, poniżej dyszki, a tu czternaście dziewięćdziesiąt dziewięć z kartą, bez dwadzieścia pięć złotych bez grosza. Fajna rzecz na jakąś kanapeczkę, na jakieś drobiazgi. Przypomina to akumulator, praktycznie jeden do jednego. Robiłem takie próby, testy o, dla osobach, które się nie znają i dały się nabrać. Parę osób też widziało i myślało, że to jest jakiś akumulator o znacznie większej pojemności, więc fajnie to zrobili. Czy mamy tutaj coś jeszcze? A, są spodnie robocze w rozmiarach od pięćdziesięciu do pięćdziesięciu sześciu za czterdzieści dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Czyli no, jak na spodnie robocze nie jest, nie jest źle. Trzeba by było tylko sprawdzić, jak z materiałem, jak z wytrzymałością, przeszyciami. Te czarne spoko. Te czarne są naprawdę spoko, te szare też. Te granatowe, no już dla mnie trochę mniej, ale czarne z żółtym jak najbardziej. Lecimy na kolejną stronę i tutaj mamy akumulatorową wyrzynarkę i piłę szablastą. Jest to model P S S S A dwadzieścia L I B dwa, bardzo długa nazwa, za sto dwadzieścia cztery dziewięćdziesiąt, czyli no praktycznie o połowę taniej niż normalnie, ale tego sprzętu, powiem Wam szczerze, no to ja jeszcze nie widziałem, raczej bym go stosował do takich mniej precyzyjnych prac. Jakoś mam tutaj <laughs> uprzedzenie do, do takich wynalazków, no ale może akurat ktoś potrzebuje. Maksymalna grubość cięcia w drewnie w trybie wyrzynarki do pięćdziesięciu milimetrów, w trybie piły do stu milimetrów. Oczywiście nie mamy tutaj akumulatora i ładowarki. Na następnej stronie mamy akumulatorowe narzędzie wielofunkcyjne. Jest to model P A M F W dwadzieścia L I C trzy z liczbą drgań od pięciu tysięcy do dwudziestu tysięcy.
Mnóstwo akcesorii dodatkowych, walizeczka, zintegrowana lampa robocza L E D. No i tutaj też nie ma ani akumulatora, ani ładowarki. Klucze imbusowe, klucze imbusowe z tym fajnym, klucze imbusowe z tą fajną rękojeścią, szesnaście elementów. Ten uchwyt dość taki specyficzny, dzięki niemu przenosimy bardzo dużą siłę, możemy mocniej dokręcić. czterdzieści dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć, spoko, spoko cena. No i na kolejnej stronie mamy praktycznie już wysyp tego wszystkiego. Bardzo dużo w ogóle się dzieje. Muszę robić częściej te przeglądy z Kauflandu, bo tu naprawdę spoko rzeczy są. Klucz udarowy P D S S A dwadzieścia L I B dwa. Mam ten model i mogę go polecić. sto dziewiętnaście dziewięćdziesiąt to bardzo niska cena. On co prawda ma deklarowany moment sto osiemdziesiąt niutonometrów, ale uwierzcie mi, do takich domowych prac w zupełności wystarcza, sprawdza się. Ja już z niego ponad rok, rok korzystam, w tej cenie brałbym. Tu jest powtórzenie tej szlifierki, która była na pierwszej stronie za sto czterdzieści dziewięćdziesiąt. O, a tutaj są akumulatorowe lamp-, lampy ręczne. Był ostatnio u mnie na kanale odcinek z recenzją właśnie tego modelu C jeden, bo jest to P L H L A dwadzieścia L I A jeden, to jest ten model i C jeden, ten. Obydwa posiadam. Zachęcam Wam z, do sprawdzenia recenzji. Tam sobie porównywałem możliwości tej i tej latarki lub lampy ręcznej, jeśli miałbym tak powiedzieć. One mają troszeczkę inne zastosowanie. Cała rękojeść to jest ta sama dosłownie konstrukcja, różnią się tylko tym elementem świetlnym. To jest w jednym i w drugim przypadku trzy waty mocy diody L E D, ale tutaj są trzy, tu jest jedna, jest to zupełnie inny rodzaj wiązki światła. Ta bardziej mi się sprawdza do takiego szerszego oświetlania, ta do, jako bardziej jako taki szperacz. No i jest zdecydowanie lżejsza i bardziej poręczna. trzydzieści osiem dziewięćdziesiąt dziewięć, więc cena też jest bardzo dobra, chyba nawet o złotówkę taniej niż ostatnio tą kupowałem. Dalej mamy akumulatorowy odkurzacz ręczny, taki typowo mm, do auta, tak bym powiedział, osiemdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Czteroczęściowy zestaw dysz, długość rury przedłużającej czterdzieści sześć pięćdziesiąt i pojemność zbiornika sześćset pięćdziesiąt mililitrów. No i to jest dość ciekawe, że na baterii czteroamperogodzinnej pojedzie nam trzydzieści cztery minuty. No musiałbym, e, dokładnie sprawdzić, jak z-, wypada w recenzjach, bo tak myślę, że do auta mógłby być spoko, spoko opcją, tym bardziej, że jest tutaj troszeczkę tych końcówek, więc można by było coś skręcić. E, co my mamy tutaj? Tarcze lub ściernice do szlifierek kątowych. No i tych Tarcz ja jeszcze nie widziałem, to jest siedem złotych za pięć sztuk. No i to jest w promocji kup dwa plus jeden gratis, więc jeśli kupimy dwa zestawy takie, to rozumiem, że będziemy mieli jedną w gratisie. Spoko, spoko opcja. Tak samo zestawy brzeszczotów do piły. Tutaj też są różne rodzaje, różne przeznaczenia tych brzeszczotów i również siedem złotych. Więc jeśli ktoś chciałby się w takie tarcze zaopatrzyć, no to jest dobra okazja. <clears throat> Lecimy na kolejną stronę. Akumulatorowa szlifierka kątowa P W S A M dwadzieścia L I B dwa. To jest na te mniejsze tarcze siedemdziesiąt sześć milimetrów. Czasami przydaje się taka mała tarcza, jest na przykład bardziej precyzyjna robota potrzebna do wykonania. Nie mamy dojścia z dużą szlifierką, no to wtedy takie maleństwo nam może się przydać. siedemdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Wiertarko wkrętarka, model P A B S dwadzieścia L I G osiem. Coraz bardziej skomplikowane są te nazwy. Yy, praktycznie za stówkę bez grosza. Bardzo niska cena jak za wiertarko wkrętarkę. I mamy do tego zestawik za stówkę. To jest yy, najtańszy akumulator, najsłabszy dwuamperogodzinny i też ta najwolniejsza ładowarka, ale niekoniecznie zła. dwa przecinek cztery ampera i całość za dziewięćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Więc całkiem przyzwoicie wychodzi. Tym bardziej, że te ładowarki ostatnio dość podrożały. Co my tutaj mamy dalej? Zestaw łomów, szczególnie ten plastikowy, bardzo fajny, bardzo fajna rzecz, ale też te metalowe. Widzę, że tutaj do takich drobnych prac rozbiórkowych będą jak znalazł. Fajne końcówki, mniejsze, większe, do ściągania klipsów z tapicerki, też spoko opcja, czterdzieści dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć za cały taki komplecik. Dalej mamy reflektor LEDowy z powerbankiem. Sporo jest tych ostatnio reflektorów za pięćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć, więc tutaj nie musimy mieć akumulatora, mamy już gotowy powerbank, cztery tryby świecenia, dwa porty U S B i w zestawie kabel ładujący U S B typu C. Więc nie dość, że możemy sobie coś oświetlić, to jeszcze doładować na przykład telefon. Jest też promka na akumulator P A P dwadzieścia B jeden. Jest to ten najsłabszy akumulator dwuamperogodzinny, minus czterdzieści procent za pięćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć, więc bardzo niska cena. Cena regularna dziewięćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć, więc no, spora obniżka. Dalej mamy zestaw krótkich dłut, zestaw wierteł S D S plus i szybko mocujący uchwyt wiertarski. Całość, właściwie każdy z tych zestawów za dziewiętnaście dziewięćdziesiąt dziewięć. No i nad tymi krótkimi dłutami bym się zastanowił, bo często jest potrzeba właśnie skorzystania z takich krótszych dłut. No a wiertła jak wiertła w tej cenie też nie jest źle.
Zestawy do montażu na sucho lub zestaw nożyc do blachy za trzydzieści dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Mamy też akcesoria do narzędzia wielofunkcyjnego, te, tego, które był tam wcześniej. Dwa rodzaje, dwu-, dwadzieścia trzy elementy lub trzynaście elementów. Każdy z tych zestawów za dziewiętnaście dziewięćdziesiąt dziewięć. Dalej zestaw wierteł. No i tutaj mamy do wyboru wiertła do metalu, do drewna, pod takie, y, otwornice dwadzieścia cztery dziewięćdziesiąt dziewięć, też spoko, spoko cena. Tych wierteł to jest jeszcze więcej. Kolejny zestaw za czternaście dziewięćdziesiąt dziewięć. Widzę tutaj z mocowaniem typowo pod beton, do drewna. Tutaj też są jeszcze zestaw wierteł i bitów dziewiętnaście dziewięćdziesiąt dziewięć, no więc wybór jest naprawdę srogi. Każdy znajdzie coś dla siebie. Tu podpowiadam, że są bardzo fajne te pudełeczka, fajnie się w tym przechowuje, łatwy jest dostęp, nic się nie gubi. No słuchajcie, no jest tego naprawdę sporo. Czy jest jeszcze coś? Nie, to, to już jest wszystko, ale mam wrażenie, że w tej gazetce jest więcej sprzętu niż w jednej gazetce z Lidla, bo jest po prostu tak wszystko upchane na tych stronach. No powiem wam, że rewelacja. Jeszcze raz dzięki za namówienie mnie na rzucenie oka na tą ofertę, bo jest tego no naprawdę sporo. I ja tutaj znalazłem mnóstwo perełek, mnóstwo fajnych gadżetów dla każdego fanatyka Parkside'a i majsterkowania. Chociażby właśnie te otwieracze i te krajalnice do pizzy. O ubraniach to już nawet nie będę mówił, o tych bryloczkach, bo to jest no must have. No, życzyłbym sobie, żeby coraz częściej były takie fajne promki, tym bardziej w Lidlu. No bo tutaj Kaufland, powiem wam, że wychodzi, wychodzi na prowadzenie, jeśli chodzi o ofertę. Szkoda, że nie ma perfomance, ale taki, takie mam wrażenie, że tutaj bardziej jesteśmy nastawieni na tą zieloną serię, mniejsze pojemności akumulatorów, e, takie podstawowe narzędzia, takie typowo, typowo pod domowe zastosowania. E, wiecie, nie zrobimy z tym jakiegoś mocnego remontu, to raczej te sprzęty nie są przeznaczone na grube tematy, ale jeśli ktoś ma zmysł do majsterkowania, no to myślę, że tutaj znajdzie coś dla siebie. Także no, na dzisiaj byłoby tyle. Dzięki. Dajcie łapkę w górę, to pomaga mi rozwijać kanał. Za każdą łapkę jestem bardzo wdzięczny i dziękuję. Napiszcie komentarz, co sądzicie w ogóle o tej ofercie. Zasubskrybujcie kanał, jeśli jeszcze tego nie robicie, aby być na bieżąco. I do zobaczenia i usłyszenia w kolejnym odcinku. Trzymajcie się, cześć.